Chciałbym bardzo serdecznie podziękować tym wszystkim, którzy znaleźli czas, aby wziąć udział w tak ważnym przedsięwzięciu profilaktycznym, jakim jest kurs Bądź Bezpieczna, przez nas realizowany już od dawna, który cieszy się tak dużym zainteresowaniem. Ja jestem, powiem szczerze, dumny, że z roku na rok ich przeprowadzamy coraz więcej i myślę, że będą kolejne edycje. To dobrze świadczy i o ostrołęckiej policji, naszych partnerach kochanych, jak również paniach, które mieszkają w mieście, być może również poza miastem. Cieszy to, że panie dostrzegają taką potrzebę znalezienia czasu na, na to, aby nie stać się ofiarą przestępstwa. Ja to bardzo często powtarzam, bo to jest chyba w tym wszystkim najważniejsze. Co zrobić? Jakie podjąć działania, aby nie stać się ofiarą tych zdarzeń, które są prowokowane przez ludzi, którzy chcą się bezpodstawnie wzbogacić, często, mówiąc w cudzysłowie, w cudzysłowie na ludzkiej naiwności, bądź też wykorzystać czyjąś słabość, chociażby pań. Ja myślę, że po tych ćwiczeniach, ćwiczeniach na macie, po tych lekcjach samoobrony, no pewnie nie jeden z takich by się zdziwił umiejętnościami pań. Dziękuję tym wszystkim, którzy włożyli wiele wysiłku, aby te zajęcia były atrakcyjne, bo i taka jest idea tego programu. To nie, to nie muszą, nie mogą być w zasadzie zajęcia nudne, to muszą być zajęcia atrakcyjne. Myślę, że będzie czas jeszcze, aby powiedzieć sobie o tym, czy rzeczywiście takie były. Teraz może zapytam, czy to były nudne zajęcia, czy to były zajęcia atrakcyjne?
Bardzo.
Bardzo się cieszę, to tym bardziej jest sens, abyśmy kontynuowali kurs Bądź Bezpieczna, na pewno w modyfikowanej, coraz atrakcyjniejszej formie. Zachęcam Panie również do brania udziału w takich kursach, które są tak zwanymi bisówkami. Sądzę, że ta wiedza, która dotyczy szeroko pojmowanego bezpieczeństwa, powinna być przez nas gruntowana, udoskonalana w ka- na każdym etapie. Myślę i życzę oczywiście przede wszystkim Paniom, aby nie spotykały Was trudne, traumatyczne sytuacje. A jeżeli ta wiedza, które, którą Panie wynosicie z tego, pozwoli minimalizować zagrożenia, to przyznam szczerze, będę bardzo zadowolony z przebiegu tego kursu, z efektów tego kursu i tak trzymać. Życzę, abyście były Panie bardzo bezpieczne. Dziękuję.